Co być na odcinku?
Widzowie, dzisiaj otwieram kalendarz.
A w ogóle trzeba go otworzyć z tej folii, bo nie mamy ten.
Poli, otwieraj go.
Nie otworzyliśmy.
No to nie wiem, no, no,
A widzowie, będziemy otwierać kalendarz. Supa supsa.
A ty nie musisz nagrywać, tak?
Jeszcze nie nagrywa, nie? Aha.
Nagrywa.
Daj na chwilę. Nie ten, gdzie tam taki ten.
Daj na chwilę.
Taka macuga.
No i nasz daj ten drugi jeszcze. Dobra, dobra, dobra.
Już.
Bo już, no właśnie, dobra, dobra. A ty idź po ten drugi przynieś.
Daj.
Przynieś ten drugi, no. A ty wiesz, gdzie jest jedynka?
Wiem.
Wyprzeliłeś już?
No.
Bo chciałem się przywitać, a to nie.
Przedstawimy się. Alex chce się z wami przywitać.
Ale to głosu nie będzie nawet.
Nie, no będzie, będzie.
Co, jak ja tam teraz?
No.
No.
Co tam masz? O, co to jest?
Cukierek.
Nie, to jest chyba guma jakaś. Czekaj, to jest babu, jakaś guma.
Guma. To jest ta, to jest ta.
No.
Była ta która?
A coś jeszcze?
Dobra. No dawaj tamtego, tamten drugi kalendarz.
No dzisiaj drugi dopiero, to dzisiaj nie będę nie otworzył.
Dzisiaj pierwszy.
No, pierwszy.
Ej, otworzysz?
Ale, ale załóż śmietnik.
Otworzysz? A jeszcze ten drugi mam otworzyć?
A to jest chyba do rzucia, to poczekaj chwilę, najpierw tam zdejmij.
A jedynka jeszcze mam to otworzyć?
Daj, no, daj Aleks.
To jest dziwne, nie?
Daj.
No daj na chwilę. Tu się otwiera, zobacz. Oła.
Sorry.
O, uwaga.
To ile to jest po tym?
Jadę włączę. Oho.
O, patrzę. O, jaki fajny ten jest.
Ej, gdzie jest jedynka?
Czekaj, czekaj chwilę, czekaj, zaraz.
Jedynka. Muszę wyczaić jedynkę. Mam.
<laughs> Znalazłeś?
No, wyczaiłem już.
Szybko. Jakie fajne!
Ale fajny, mama.
No.
Ja chcę zostawić sobie ten papier. Oddawaj go.
Aleks, daj mu to.
Starszy brat zabiera.
Oddawaj!
Masz.
Dobra, to mamy dwa, dwa kalendarze.
Mama, ale fajny.
No. Pokaż, co masz. Tak. O, jaki fajny kinderek. Ciekawe, czy w środku ma coś, czy pusty jest.
Nie.
A, ugryź. Chyba czekolada sama, pokaż. Nie, ma nadzienie.
Mm, dobre.
No, dobra, to mamy takie dwa kalendarze. Znaczy w sensie, no. Ignacy ma w tym roku czupa czupsa i...
Na ty.
Resztkę śniegu to nie żartowałam. <laughs> Chociaż tutaj boisko szkolne. Trochę śniegu ma więcej, ale już ogólnie wszędzie czarno. A my sobie wyszliśmy z Mauricio na spacerek. Yy, który jest? Ojejku, ja się zaraz muszę zbierać do babci w sumie. No ale w każdym razie wchodzimy piętnaście minutek, więc jeszcze może z piętnaście pójdziemy do babci na kawkę i później jeszcze na spacerek, także witam Was, kochani, w kolejnym vlogmasie, nie wiem w którym, bo nie wiem jak to ja będę nagrywać, ale no ogólnie Ty. A dzisiaj w ogóle miałam piętnaście fryzur, bo miałam koka do góry, ale powiem wam, że miałam taki czas, że robiłam tego koka i nic mnie nie bolało, nic mnie, wiecie, nie ciągnęło, jeśli chodzi o, wiecie, włosy, skórę głowy. A teraz już ostatnio znowu mam tak, że mnie bolą po prostu włosy, jak to się mówi. No i ściągnęłam i sobie tak spięłam, o. Zobaczcie, to jest takie pyszne. O ludzie. Takie opakowanie to ja normalnie nosem wciągam. Normalnie powiem wam, że w stacjach to będzie normalnie aleluja.
Na tych
No i tak mi zleciało, że trochę jeszcze pochodziłam. Idę teraz do babuni. No, pogoda jest masakra, ta. Tak jak wam powiedziałam, na co ten śnieg? Ja już go nie chcę. U nas naprawdę ten śnieg się nie utrzymuje. Kiedyś przed laty tak, teraz już nie, więc szkoda, że wiecie, spadnie, tylko ciapa jest mokro. No i co miałam powiedzieć? No, że tak ja te pistacje żrę, no, a później się dziwię, że w ostatnim czasie kilogram mi przybył zamiast ubyć. Um, ogólnie w ciąży ważyłam osiemdziesiąt jeden kilo przed um, rozwiązaniem, a um, teraz sześćdziesiąt siedem ważę. No więc trochę zeszło, ale brzuch został. Mi się zrobiło na pewno, mam rozejście, bo mi mówiła fizjo. Więc nie wiem, jak to będzie z powrotem do formy. Na razie tymi spacerami. Wiecie, dużo spaceruję, dużo chodzę, więc może to jakoś wpływa. Znaczy nie może, tylko na pewno wpływa na mm, i kondycję, i ogólnie na ciało. Ale dużo pracy przede mną. Tak ostatnio sobie myślałam, czy jeszcze wrócę do formy, którą miałam. Bo powiem wam, że ten mój brzuch to nie wygląda za dobrze, nie wiem. Czy nawet jak, bo jak te ważę sześćdziesiąt siedem, to jeszcze z pięć kilo mogłabym zrzucić. No bo czy jak ja zrzucę te pięć kilo, <laughs> ten brzuch się poprawi. Bo jakoś I don't think so. Mm. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie, ale no... Zimno jest ogólnie, jak tak trzymam teraz kamerę w ręce. No.
Jeszcze to rozejście. Po poprzednich ciążach nie miałam rozejścia, a teraz mi się zrobiło. No o, to na pewno nie ułatwi całej sytuacji. Zobaczymy, jak to będzie. Jeszcze grudzień sobie odpuszczam, ale już bym chciała od stycznia, tak wiecie, coś zacząć robić. Jakieś treningi. No ale to wszystko czas pokaże i przede wszystkim me dziecię, bo teraz no nie ma szans w ogóle na cokolwiek, no bo ja jestem praktycznie sama. Jak mama przyjdzie moja czy coś, no to wiecie, małego weźmie, mm, zabawi, ponosi, no to ja wtedy coś tam szybko ogarniam, wiecie, z obowiązków, a nie z treningów, więc zobaczymy, jak to będzie. Idziemy do babuni na ciepłą kawkę i zobaczymy, jak tam pan, czy będzie spał, czy się obudzi, ale na dziewięćdziesiąt dziewięć procent się obudzi. <laughs> Normalnie nie uwierzycie. Ten gnojek mały śpi. Wyszłam po trzynastej. Do babci przyszłam o czternastej i on śpi. Ja się tylko pytam, dlaczego on nie śpi tak w domu. Położony sam. <laughs> Ignaś przyszedł z Aleksem do babci
No.
Y, L, Y, pająk.
i się, i się, i się wystroił, proszę bardzo. <laughs> Mikołaj Święty.
A co tutaj? Bluzka dobrze ubrana?
Nie, na pewno źle, bo na pewno przebierał. Co on wziął?
To nic, zresztą no przyjdź sobie, nie?
No, podstawkę.
Oszalałeś?
Masz, tu są wiory. Zjedz te ciastka już. Wszystkie zjesz?
No.
Daj mi na talerz.
A jutro zostawić.
Na talerz.
To jest dobry barszcz.
Co?
Idealnie. Czuć.
Ej, a tobie co?
Na jutro ci zostawię, co?
No.
Jest. Ignasiu, ile ci niech z tyłkiem se kopie. No, może go tam piecze, no pewnie.
No na pewno.
Mały.
Pokaż te syry. O matko, jak woniają te syrki! Halo!
Babcia, pomachaj.
Czyje te syrki tak woniają?
Gdzie?
Pomachaj do kamery.
Tu, nagrywasz się.
Pomachaj.
Tak się śmiejesz? Co to tak? Śmiejesz się tak do mnie?
Nie czyć go, bo zaraz się zeżygo.
Na brzuchu to jest tak najśmieszniejsze.
<laughs> Bardzo się śmieję.
Zażygał się.
Ja ten... Ja od małego właśnie, widzisz, lubię zdjęcia.
Zażygałeś się?
Mhm. U nas wszyscy niewychowani, babcia też, ja nagrywam babcia, o, bo się zażyga, bo się zażyga.
Mnie to tak się...
Patrz, patrz.
No, ja już się unoszę. Mnie to tak śmieszy, że nie wiem.
Patrz, Paulina.
Co?
On musiałby mieć ręce w przodzie bardziej, wiecie? Z, ma do tyłu zęb, zęby.
No bo to jest...
<laughs>
To jest pozycja na tego Sfinksa. To się tak mówi.
Tak?
No, no tak, tak o.
No.
Na Sfinksa. Że tak dziecko, tak dziecko...
Patrz, patrz, patrz. Patrz, o.
<laughs> Dziecko powinno się tak nauczyć.
Czekaj, co będzie robił?
To zmęczył się Paulina, zobacz jak leży. <laughs> Sapie.
Wywaliłeś się? Zmęczyłeś się? Zmęczyłeś się?
O, a zamiłowanie do długich skarpetek mam od dziecka. Widziałaś to? Ale ta choinka to w ogóle jest the best.
Przestań. Nie, nie.
Ale...
Ale liść był.
Bijesz się po czole? O?
No, bry, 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 kochani. Bry, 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 kochani. <laughs> Ta sama ta sceneria co wczoraj, ale myślę, że bardzo zacnie. Podoba mi się to. A gostkowi się podoba? Maurycy, podoba tobie się <laughs> też? Tak? No, my się ogarniamy, ogólnie teraz troszkę czuwamy. Dzisiaj mamy jakiś kryzys mlekowy, czy mleczny, nie wiem, bo ogólnie w nocy była jedna porcja sto dwadzieścia, później jakieś, nie wiem, malutko, później znowu jakoś malutko. Rano też nie zjadł całej porcji, teraz też nie zjadł całej porcji. Ja nie wiem. Ja nie wiem, co się dzieje. Co z tym gostkiem się dzieje. No i um, myślałam, że jest głodny, bo tak marudził, marudził. I no właśnie zrobiłam, ale nie zjadł. A chcemy jechać do miasta z mamuśką moją, bo ona akurat ma dzisiaj dzień wolny. Prawda? Prawda? Twoja babcia Wiola? Gdzie jest babcia Wiola? Gdzie jest babcia Wiola? O, o, no, babcia Wiola. Baba. Baba.
Baba. No i troszkę czuwamy i będziemy się zbierać. No. Maurycy do wózka i... <laughs> O! Kto tutaj pączki nam puszcza? O! E, I no, babcia moja odbierze Ignasia, a my e, pojedziemy sobie troszkę do miasta. Połazić po sklepach, co nie? No. I em, do Herta na jakąś kawkę i na jakąś bułę. Prawda? Prawda? <laughs> Ja wczoraj skończyłam kolejny serial. Tym razem oglądałam Angela, Angela, Angela. I spoko, polecam wam też, jak macie ochotę. Też jakieś sześć siedem odcinków, ja teraz tylko takie oglądam. Prawda? No prawda? A poprzednio oglądałam em, Rezerwat? Rezerwat? Rezerwat, tak, Rezerwat. Ym, też fajne, to też wam polecam. No, no właśnie, tak. Na tych dżemkach twoich, wiesz? Na tych twoich dżemkach. <laughs> Jeszcze macha tymi rączkami, uderza się po głowie czasami, co nie, Maurycy? Paznokcie trzeba obciąć. No i, ale powiem wam, że jakoś tak dzisiaj się właśnie nie wyspałam. Jestem taka... O, najchętniej by się położyła. Ale no niestety z Maurycym tak nie da rady. Ale muszę wam powiedzieć, że od jakiegoś czasu dopiero taka jestem. Czuję, że jestem śpiąca, zmęczona. Na początku nie byłam. Długo, długo nie byłam. Może tak od tygodnia. Właśnie te gorsze nocki się pojawiły, że to wstawanie co dwie, dwie godzinki. No, pierwsza raczej jest po takich dłuższe, bo jak między dwudziestą a dwudziestą pierwszą idzie spać i budzi się między dwudziestą czwartą a pierwszą. Tak zazwyczaj. No, tak. No, ale później już na przykład za dwie godziny albo za trzy godziny. No. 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 Co tam? Więc yy, tak czuję się. Ja sobie w Hercie zawsze kupuję nie kawę, tylko mokę. Bo jak kawę, to lubię parzoną wypić i tak u babci teraz ostatnio piję parzonkę. O! E, a tak to sobie w Hercie kupuję zawsze mokkę i jakąś bułę mm, taką śniadaniową. I zawsze biorę jeszcze croissanta pistacjowego mm, do, do domu. E, no, tak. No, opowiadaj. No.
Co? Co tam byś chciał powiedzieć? <laughs> No, także tak, kochani, nam poranek zleciał, dwa prania wstawione, głowa umyta, makijaż zrobiony, wszystko wiecie. Tutaj jeszcze miał Maurycy końcówkę drzemki, no to ja sobie zdążyłam makijaż zrobić. No, <laughs> ojejku, co to było? No, włosy szybko ogarnęłam, wysuszyłam z nim na rękach. No, no, ta ręka to mi odpadnie. Ta ręka to mi odpadnie. Prawda? No, przebieramy pampersiora i ten, i, i, i ogarniamy się tutaj vlogmas dla Was się mm, przerabia. Znaczy już przerobiłam teraz w jednym programie się zrobi, w drugim i wrzucimy, co nie? No i tak będziemy sobie coś tam nagrywać. Może coś się uda. Troszkę, prawda? No. Troszkę się może nam uda. E, a wiecie co? Kupiłam ostatnio w Hebe korektor. dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. On kosztował w promocji. E, powiem wam spoko. E, wzięłam sobie go w kolorze Soft Ivory zero piętnaście. Mogłabym mieć o jeden, wiecie, ton ciemniejszy, e, ale za dziewięć dziewięćdziesiąt. Powiem wam, że spoko. Naprawdę bardzo, bardzo spoko. E, także sobie używam. E, no i <laughs> na kamerę patrzę. E, no i ten podkład z Klasyk od Hani z Glam Shopu. E, ja mam kolor oliwka dwa. Mogłabym mieć troszkę jaśniejszy teraz, wiecie, w tym mm, czasie mm, zimowym, gdzie już człowiek taki bledszy, wiadomo. Em, no ale tak wydawało mi się, że ten jaśniejszy to taki znowu za jasny, taki sinawy. E, no ale też używam go. Co ty tam widzisz, Maurycy? Co to jest? Um, może jest troszkę za ciemno, był troszkę jaśniejszy, ale tamten znowu był taki za siny, więc um, wolę taki i troszkę dodam sobie zawsze jakiegoś jaśniejszego i, i jest gitara. Jestem, powiem wam, jakaś taka dzisiaj nie ten, nie, nie, jakaś taka bez energii. Kurczę, jeszcze w ogóle e, jakaś taka mrzawka leciała rano, jak Ignasia zaprowadzałam do szkoły i tak jakoś powiem wam, że nieprzyjemnie jest na dworze. Wczoraj w ogóle tak mgła osiadła dosyć szybko, gdzieś koło czternastej. Taka, wiecie, tak, tak mlecznie było na, na dworze, tak mało przyjemnie ogólnie, nie? No ale nic. Taka pora roku, prawda? Taka pora roku. No i lecimy. Lecimy z tym dniem, z dniem, Marysiu, no. No. Tak. Lecimy z tym dniem, no. No. Tak jest.
No. Musimy obciąć tego pazura, bo jakiś taki się jeden długi zrobił. No. Oj. Oj. Gdzie tam zaglądasz? Oj. Jak wzdycha. Ojejku, jejku. Kto tak wzdycha? Mauri, kto tak wzdycha? Maurizio. Maurizio. O. A. Dobra, nie przedłużam, ogarniam jeszcze tutaj, co mogę ogarnąć i lecimy. Jeszcze muszę spakować właśnie butelkę, termos. Ja właśnie sobie kupiłam termos na wodę z wyświetlaczem, ile stopni jest, prawda? I mamy termos z ciepłą wodą i mamy butelkę z zimną wodą. Mieszamy, mleko wsypujemy i gitara, prawda? I wszystko jest elegancko. Tak? No. Ale dzisiaj coś to mleko nie smakuje. No, nie smakuje ci to mleko dzisiaj, prawda? No. No właśnie, o tym mówię, no. Niedobre mleko. Jedyny plus jest taki, że na receptę kosztuje trzy dwadzieścia. <laughs> A tak to jest same minusy, nie? No, niedobre, co nie? Nie, niedobre. I śmierdzi, i niedobre. No. No. Mhm, ja już to widzę. Ja to widzę. Ja już to widzę. No widzę to. <laughs> Już się zaczyna. Już są nerwowe ruchy. Mhm. <laughs> Na zdrówko. Bozia, daj zdrówko. No Bozia, daj zdróweczka dużo, prawda? No. O nie, Maurycy się nie...
Siema widzowie Pauliny. Na, na początek otwieramy kalendarz Super Supsa. Tak on wygląda.
Tak.
No i już mama ci pierwszy.
I otwieramy dzisiaj dwójeczkę, bo wczoraj była, była jedyneczka. Tu jest, już wyczaiłem.
Wyczaiłeś? Już wyczaiłeś?
A to są...
A ja sobie kupiłam taki. <laughs> O, dzisiaj.
Ale fajne. A, mama, a ty dwie otwierasz teraz?
Promce za... Tak, ja dzisiaj dwie otwieram, no.
Widzowie, to wyleciało mi. Jakieś takie gumy.
Uuu, pokaż. Co to jest? Pokaż.
Nie.
Nie, co to jest? Nie, to są jakieś rysunki chyba, czy naklejki. Tak?
Nie, to są cukierki.
A, takie malutkie. Spoko.
Mm. Ej, dobre.
To są takie pudrowe pewnie, nie?
Mhm.
A gdzie jest dwójka tutaj?
Ja wiem.
Zostawiłeś?
Mhm.
Mm, cwaniaczku.
Żartuję, nie.
Ja bym musiała to z folii otworzyć. Aha, to masz dwa aż opakowania tych, tych.
Mhm.
Spoko. Ja kupiłam w ogóle ten chupa chups w Action.
Mm.
Za chyba dwadzieścia kilka złotych.
Mm.
Więc spoko.
Widzowie, mama, wyczaiłem.
No.
Widzowie, piernik. Piernik to dwójka.
To jest ciastek chyba, nie?
To jest piernik.
No.
Pa, widzowie! Nie uwierzycie. Serce.
Serduszko.
No, jemy. Tak widzą.
Mikołajka. A dwójka.
Tu.
Tak, jak szybko. Kurde, dobry jesteś. O, misiu.
Misiek, pokaż. Bo ja tych cukierków nie mogę zjeść. O.
No nie musisz ich naraz jeść wszystkich.
Muszę.
No. Dobra, to mamy otworzoną Mikołaj.
No.
Pięknie. To jest, to był dzień pluszowego misia. A tu jakie piękne literki. O.
Bo pokazuję widzom cały zeszyt.
Ignasia, nie? No i teraz tutaj P piszemy małe i duże.
Cześć widzowie. Cześć, to mój zeszyt.
No. Tu za bardzo wyjechałeś. No.
Ale, ale pokaż cały zeszyt.
Troszkę mniejsze.
Cały zeszyt pokaż. Tu już widzieliście.
No. Mama jest w łazience.
Tu jest... Nie, nie, bo poczekaj.
H.
Tu jest literka D.
Mm.
Rząd plastusiów. Tysiąc plastusiów tu jest.
A mieliście, bo mieliście książkę, nie?
No, plastusiów pamiętam.
Mhm.
Tu nasze pierwsze literki.
A nie, to nie są.
E,
No i...
E i A.
O, tak. A to jest co za literka?
Hmm, nie pamiętam.
No to czekaj, mama ci podpowie, jak... H.
H, H.
H, no.
Tu mamy poznany
Ale pięknie to napisałeś, no.
no już piątka.
Mhm. Mhm.
Tu, tu mamy,
No, tu też pięknie napisałeś. Pięknie, coraz piękniej piszesz. Widzisz, jak...
ale coraz gorzej czytam.
No Boże, musisz ćwiczyć. Zobacz, jak tu pisałeś, a zobacz, jak tu już piszesz, jak robisz postęp. Ale Ignasiu, tutaj źle trochę piszesz, za, za bardzo wyjeżdżasz py. Zobacz, jak pani napisała, py ma być w czerwonych. A już wiem, dlaczego to jest źle. Dobra, bo ja nie mogłam ogarnąć. Bo ma być, być py od, duże od niebieskiej do czerwonej, a małe tylko czerwona i niebieska na dole.